W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Już w poniedziałek wieczorem mieszkańcy Strzeszyna będą mogli pojechać do centrum nowym wiaduktem. Powstał on na Golęcinie. W tym roku oddany zostanie jeszcze wiadukt w ciągu ulicy Lutyckiej, a w przyszłości wybudowana ma być także linia tramwajowa na Strzeszyn. W poniedziałek rano czternastolatek bez wiedzy matki zabrał jej samochód. Kobieta zgłosiła sprawę policjantom. Gdy ci chcieli go zatrzymać do kontroli, chłopak wcisnął gaz i zaczął uciekać. Przez kilkanaście minut pędził po ulicach Poznania. W końcu na jednej z ulic porzucił auto i zaczął uciekać pieszo. Został zatrzymany. Jego sprawą zajmie się sąd rodzinny. W najbliższą sobotę poznaniacy i poznanianki ponownie będą mieli okazję, aby za darmo skontrolować swoje zdrowie. To za sprawą pikniku z cyklu Poznań w Formie. Podczas wydarzenia nie zabraknie również atrakcji dla najmłodszych. Wybieg dla słoni był uszkodzony od czerwca ubiegłego roku. Wtedy to słonica Kizi nauczyła się radzić sobie z pastuchem elektrycznym i zrywała drucik z ogrodzenia. Remont ogrodzenia właśnie się zakończył. Słonie już z niego korzystają. Można je podziwiać.